A w studiu Polsat News goście Grzegorz Sikora, przewodniczący Zarządu Krajowego Ruchu Młodych oraz Krzysztof Bosak, Ruch Narodowy. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panowie, rzeczywiście jest aż tak źle, jak mówi posłanka Senyszyn?
Dzień dobry.
Kolejny raz w tym roku idzie parada, kolejny raz idzie w tym roku Parada Równości, ale wydaje się też, że coraz więcej mówi się o prawach osób homoseksualnych. To jak to jest?
No ja uważam, że jest więcej niż dobrze.
Proszę.
To znaczy żadnych praw obywatelskich osobom niezależnie od ich preferencji seksualnych nikt nie odmawia. To, o czym mówi pani profesor, pani poseł Senyszyn, to jest taka standardowa strategia środowisk lewicowych, która polega na tym, że nieustannie straszy się odrodzeniem faszyzmu i w ten sposób przesuwa się debatę publiczną nieustannie coraz bardziej w lewo. W myśl zasad tego takiego właśnie marksizmu kulturowego, który jest dzisiaj promowany przez środowiska lesbijskie i gejowskie na Paradzie Równości.
Ale to chyba nie tylko w Polsce, bo niedawno Agencja Unii Europejskiej do spraw praw podstawowych opublikowała raport dotyczący dyskryminacji osób LGBT w Europie i w Polsce. I Polska wypada bardzo słabo. Wypada jako raczej kraj mało otwarty. To jesteśmy krajem otwartym, czy nie jesteśmy?
Panie redaktor, bo samo pojęcie dyskryminacji jest pojęciem bardzo silnie zideologizowanym.
Mhm.
Trzeba postawić sobie pytanie, jak Komisja Europejska rozumie pojęcie dyskryminacji. W tej chwili w tym zachodnioeuropejskim kręgu politycznym, zdominowanym bardzo mocno przez poprawność polityczną, nastąpiło takie rozumienie dyskryminacji, że dyskryminacją nie jest komuś odmawianie jego konstytucyjnych praw, eliminowanie go z życia publicznego czy politycznego, ale dyskryminacją jest rozumiane nie obdarowywanie analogicznymi przywilejami jak rodzina. Moim zdaniem to nie jest żadna dyskryminacja. Moim zdaniem to po prostu jest promowanie przez Komisję Europejską swego rodzaju rewolucji kulturowej, którą my musimy odrzucić, jeżeli nie chcemy powtórzyć tych błędów, które w tej chwili właśnie narody zachodnie cierpią.
Grzegorz Sikora, na jakim polu dochodzi do dyskryminacji?
Znaczy ja powiem tak, mamy dzisiaj dwa obrazki. Jeden obrazek to jest Parada Równości, gdzie ludzie przychodzą, cieszą się, śmieją, tańczą, są otwarci, pozytywnie nastawieni do życia, cieszą się życiem, doskonale zdają sobie sprawę, że właśnie świat taki jest, świat jest właśnie różnorodny, kolorowy, pozytywny. No a z drugiej strony, no niestety mamy takich kilku sfrustrowanych, zlęknionych, sfrustrowanych, przestraszonych facecików z Ruchu Narodowego, którym nikt nigdy niestety, no i współczuję, nie uświadomił, że kobieta nie jest maszynką do rodzenia dzieci, a homoseksualizm nie jest chorobą, dewiacją ani żadnym zboczeniem. No. Mnie to już przestało w ogóle szokować, no bo jeśli dzisiaj rzeczywiście w szkole, dzisiaj w polskiej szkole Nie ma dzisiaj przedmiotu, który mówiłby o odpowiedzialności, asertywności, szacunku do samego siebie oraz innych ludzi. Jeśli mamy 30% bezrobocie wśród młodych, no to niestety kulminacja frustracji, lęków i strachu i niezrozumienia otaczającej nas rzeczywistości jest tak duża. No i znalazło się kilku ludzi, którzy chcą zbudować na tym jakiś kapitał polityczny, chcą zbudować kapitał polityczny właśnie na tych frustracjach i lękach, <laughs> dorabiając do tego całą tą retorykę wojny, żołnierzy, armii, potomków Bolesława Chrobrego. No gdyby dzisiaj po prostu sytuacja młodych ludzi wyglądałaby inaczej, w ogóle ludzi w Polsce, gdyby nie było głodu i nie byłoby 800 tysięcy niedożywionych dzieci i w szkole dzisiaj polskiej byłaby czy edukacja seksualna, czy nauka o zdrowiu, jakkolwiek tego nie nazwiemy, no to po prostu...
Ale manifestacja tego nie zmieni, Parada Równości tego nie zmieni. To nie na tym polu.
Tak, ale Parada Równości pokazuje, że dzisiaj są środowiska w Polsce, które szanują demokrację, szanują różnorodność, a przede wszystkim nikogo nie obrażają, nikogo nie wykluczają, nikomu nie mówią, jak mają żyć, nikogo nie rzucają cegłówkami, po prostu przychodzą cieszyć się, bawić się i mówić o swoich poglądach.
Ale czy ta parada rzeczywiście pokazuje prawdę o tym środowisku?
To wszystko. Myślę, że jak najbardziej. Zresztą ja bym, pani redaktor, no, ale Parada Równości, ale na Paradzie Równości nie ma tylko i wyłącznie środowisk LGBT.
Czy trochę to przerysowuje?
Ja jestem na przykład heteroseksualna, jestem na Paradzie Równości już od kilku lat, tak? Także to jest po prostu manifest ludzi.
To może właśnie ten fakt jest mało akcentowany. Stąd taki sprzeciw.
Być może, ale być może, no, nie mi to oceniać, no. Wydaje mi się, że dzisiaj przede wszystkim, no, tak jak powiedziałem, no, jeśli mamy...
Czy ja mogę coś powiedzieć?
Proszę bardzo.
Pan był uprzejmy tutaj typowy nawyk lewicy swoich oponentów sprowadzić do takiej kategorii jakichś tam kompleksów, zaburzeń psychicznych, być może jakiejś socjopatii i oczywiście jeżeli ktoś by nas ze wszelkich kompleksów podleczył, to byśmy mieli poglądy takie jak pan.
Nie, nie uważam, że pan jest zaburzony, nie. Nie.
To jest oczywiście postawa nie nastawiona na dialog, tylko zawoalowana próba obrażenia po prostu drugiej strony.
Nie uważam, żeby pana obraził.
To nie róbmy tego tutaj.
Jeżeli chodzi o to, co pan powiedział, że kilku facecików, najnowsze badania amerykańskie Pew Research Center pokazują, że w Polsce ilość osób, które nie akceptują homoseksualizmu, jest większa niż te, które akceptują. To jest 46% do 42%. I ostatnie 5 lat rządów partii, której posłem był pański lider, czyli Platformy Obywatelskiej, z której wywodzi się Palikot.
Mhm.
W tym okresie nastąpił spadek akceptowalności o 3 punkty procentowe. Także ten pogląd, który ja tutaj w programie próbuję reprezentować, nie w imieniu Ruchu Narodowego, ale w imieniu, jak sądzę, konserwatywnej części społeczeństwa, czy tej chrześcijańskiej części społeczeństwa, jest poglądem większościowym na chwilę obecną. To, co pan prezentuje, to jest pogląd mniejszościowy, dość agresywnej, ideologicznej mniejszości, która uważa, że trzeba odrzucić chrześcijańskie spojrzenie na porządek wartości, na prawo, na rodzinę i robić rewolucję obyczajową. Większość Polaków, według tych badań, o których ja mówię, najnowszych, te pomysły rewolucyjne odrzuca.
Wcale nie, wcale nie. Wcale nie, panie Krzysztofie, wie pan, tu w ogóle nie o to chodzi. Tu chodzi o jedną rzecz, że jeśli, tak jak powiedziałem, jeśli mamy dwa obrazki, prawda, że z jednej strony mamy tych ludzi, którzy przychodzą na paradę, tak, a z drugiej strony mamy ślady, ale dobrze, ale no dobrze, no więc jeśli mamy, mi tylko chodzi o, chciałem to sprowadzić raczej do porównania formy.
Ale nie mówmy o obrazkach, mówmy o rozwiązaniach prawnych.
Tutaj nikt nikogo nie obraża, tutaj niestety używa się i mowy nienawiści, i tutaj niestety używa się i tutaj nie, no, <laughs> ale pan
Ale to jest... Mowa nienawiści to jest kolejne ideologiczne sformułowanie, zupełnie
Ale w
wszystko
puste,
tym roku zdaje się, że nie będzie
sprowadza.
wydmuszka.
żadnej dużej kontrmanifestacji, która miałaby paradzie przeszkodzić.
Pan wszystko sprowadza. Nie wiem, no wiem co było przez kilka ostatnich lat. Między nie
Ale kontrmanifestacje nie
Ale może to też
tylko w
są niczym złym.
pokazuje, że coś się zmienia w tej kwestii.
Więc myślę, że te 46% ludzi to nie są ludzie, którzy są jakimiś, nie wiem, ja nie chcę tu nikogo atakować, ani nie uważam, nie chcę tu nikogo, wobec nikogo stosować agresji.
Powiedzmy to też.
Chodzi tylko o jedną rzecz, że po prostu dzisiaj trzeba o tym właśnie rozmawiać, właśnie trzeba młodych ludzi uświadamiać, trzeba zdyskutować. A niestety takie zachowania, szczególnie chodzi mi o te agresywne zachowania, bo ja nie odmawiam panu, nie odmawiam panu po prostu sformułowania konserwatywnych poglądów. Chodzi mi tylko o to, że niestety bardzo często dochodzi do sformułowania tych poglądów w sposób przemocowy, w sposób i z pomocą przemocy
Czy ja mogę?
Ta parada jest pokojowa.
werbalnej.
Dlaczego nie pozwolić manifestować?
Musimy patrzeć na rzecz szerzej. Ja też nie pochwalam przemocy.
Jasne.
Jeżeli ktoś kogoś, nie wiem, atakuje na ulicy czy bije ze względu na jego preferencje seksualne, nawet jeżeli są one w zupełnie nieodpowiadającej mi estetycznie formie wyrażane, tak jak mogliśmy to zobaczyć na Paradzie Równości, gdzie ta jakby perwersja swego rodzaju jest wyrażana też na tym poziomie estetycznym, nazywa się to transgresją, to nie pochwalam oczywiście przemocy. Natomiast mówmy nie o obrazkach, bo pan to sprowadza do estetyki. I to jest też pewien nawyk lewicy, sprowadzanie sporu politycznego.
Ja to sprowadzam do języka i do formy przekazywania własnych poglądów, panie Krzysztofie.
No, powiedział pan to, co ja innymi słowami, czyli do estetyki. Natomiast ja chciałbym mówić o rozwiązaniach, to znaczy musimy przyjrzeć się, co się wydarzyło we Francji. Tam milion osób w ostatnich dniach wyszedł na ulicę po to, żeby protestować przeciwko całkowitemu zrównaniu rodziny tradycyjnej z tak zwanymi małżeństwami osób tej samej płci, które w tej chwili już mogą adoptować dzieci. Mają wszystkie przywileje zarezerwowane w tradycyjnym porządku dla rodzin.
Co więcej, z kodeksu cywilnego zostało wykreślone określenie matka i ojciec, jest już tylko określenie opiekun. Polskie środowiska homoseksualne, które robią tą rewolucję trochę w mediach, trochę na ulicach.
Nie, te przepisy zdaje się, że są dopiero w przygotowaniu.
Nie, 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 one już weszły. One już weszły w życie kilka dni temu. I teraz to, czego nie mówią polskie środowiska właśnie lewicowe, homoseksualne, czy takie skrajnej lewicy, to one nie pokazują tej perspektywy, gdzie jest punkt dojścia. Oni w tej chwili zażądali, ich kolejne żądanie to jest zrównanie finansowania procedury medycznej sztucznego poczęcia dla osób tej samej płci. Nie wiem do końca, jak oni sobie to wyobrażają. Czy chcą robić in vitro dla homoseksualistów, czy jakieś kombinacje genetyczne. Natomiast te pomysły nie mają końca. I środowiska właśnie takiej liberalnej i skrajnej lewicy, wśród których geje i lesbijki stanowią część aktywistów, stosują taką strategię ruchomego horyzontu, to znaczy pokazują nam pewne możliwe dla społeczeństwa do zaakceptowania rozwiązania, a gdy zrobi się krok w tą stronę, pokazują dużo dalej idące postulaty. Ja rozmawiałem wielokrotnie z przedstawicielami polskich organizacji homoseksualnych w różnych mediach i oni poza anteną przyznają, że chcą adopcji dzieci. Na antenie tego nie mówią, bo wiedzą, że na to nie ma w tej chwili akceptacji społecznej. Także moim zdaniem trzeba mówić o tym, jak ma wyglądać porządek społeczny i porządek prawny, a obrazek może być nieprzyjemny. Mi też się nie wszyscy, którzy protestują, podobają.
A da się ustalić takie twarde granice, których się nie przekroczy?
Moim zdaniem twardą granicę mamy wytyczoną w konstytucji, to znaczy rodzina jako podmiot podlegający ochronie, cieszący się szczególnymi przywilejami w porządku prawnym i społecznym, natomiast indywidualne, powiedzmy pozarodzinne zachowania obyczajowe i seksualne powinny być nieregulowane w żaden sposób przez prawo, a więc nie dla penalizacji mowy nienawiści, czyli oceniania tego. Ja mogę mówić jak na razie swobodnie, co myślę na ten temat. Jeśli weszłoby to prawo o mowie nienawiści, pewnie bym nie mógł, albo musiałbym bardzo uważać na słowa. Druga rzecz, nie dla wszelkich przywilejów zrównujących związki osób tej samej płci, czy w ogóle instytucjonalizacji związków osób tej samej płci, bo one są legalne w tej chwili, nie trzeba ich legalizować.
No ale są problemy z takimi związkami.
Natomiast jest pomysł instytucjonalizacji. Tutaj moim zdaniem nie. I podobnie nie dla wszelkiego ustawodawstwa tak zwanego antydyskryminacyjnego, czyli w zawoalowanej formie przyznającego przywileje, jakieś tam kwoty, jakieś specjalne granty, jakieś sposoby prezentowania w mediach i tak dalej.
To jeszcze powiedzmy, jakie postulaty będą wyrażane podczas tej Parady Równości.
Przede wszystkim to, co już powiedziałem na początku, czy tutaj chciałem też się odnieść do tej Francji, no w końcu to większość zagłosowała na François Hollande. Także tutaj też odnoszę się dobrze.
Znaczy, jeżeli weźmiemy całe społeczeństwo, to mniejszość.
Natomiast jakie będą postulaty? Przede wszystkim równość Tolerancja, pokój, szczęście.
Nie ma równości wobec prawa w tej chwili?
Jest, ale nie ma równouprawnienia.
A co pan rozumie przez równouprawnienie?
Panie Krzysztofie, jeśli pan mówi o tym, że jeśli pan jest przeciwko, jeśli pan neguje dzisiaj dyskryminację, jeśli pan dzisiaj neguje mowę nienawiści, to właśnie mamy takie akcje, jakie odbywają się co roku, przy którym pan przed chwilą powiedział, że pan się na to nie zgadza. Więc z jednej strony pan mówi, że się pan nie zgadza na to, że pan neguje te agresywne zachowania, a z drugiej strony mówi pan o tym, że jest pan przeciwko, że pan jest przeciwko, że jest pan za zniesieniem, za tą całą sytuacją związaną z mową nienawiści.
Nie mówiłem, żebym się nie zgadzał na coś. Ja się nie zgadzam na to, żeby...
No to jest hipokryzja.
Moja ogólna postawa polega na tym, że nie pochwalam jakichkolwiek zachowań kryminalnych. Jeżeli ktoś na ulicy ukradnie komórkę heteroseksualiście albo homoseksualiście, to ja mam do tego tak samo krytyczne nastawienie. I na tym polega w
Ale oczywiście.
I tu postawmy kropkę.
moim pojęciu równość.
Parada Równości dzisiaj o 15:00 wyrusza sprzed Sejmu. Bardzo dziękuję za rozmowę. Grzegorz Sikora, przewodniczący Zarządu Krajowego Ruchu Młodych oraz
Dziękuję.